Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Jakie kryteria należy wziąć pod uwagę przy wyborze podnośnika? Jak wybrać podnośnik do użytku osobistego i jakie cechy należy wziąć pod uwagę? Prawdopodobnie widziałeś różne rodzaje podnośników, na przykład podnośniki diamentowe lub hydrauliczne. Zanim zdecydujemy, który podnośnik jest najlepszym wyborem dla naszego samochodu, przeanalizujmy kryteria, które należy wziąć pod uwagę. Główne parametry techniczne, które wpływają na prawidłowy wybór podnośnika do samochodu to maksymalny udźwig. W związku z tym przed zakupem podnośnika należy wziąć pod uwagę nie tylko wagę samochodu, ale także dodać około 500 kg, biorąc pod uwagę przewożony ładunek. Wybierając urządzenie podnoszące do samochodu, należy przede wszystkim wziąć pod uwagę tę cechę, ponieważ od tego może zależeć nie tylko integralność samochodu, ale także nasze życie. Maksymalna wysokość podnoszenia. To kryterium jest równie ważne, ponieważ określa, jak wysoko można podnieść pojazd z poziomu podłoża. Jeśli masz niski prześwit, powinieneś wziąć pod uwagę wysokość roboczą podnośnika. W przypadku takich samochodów idealnym rozwiązaniem jest podnośnik lub podnośnik śrubowy. Poniżej omówimy rodzaje podnośników. Podnośniki mechaniczne typu śrubowego. Często przy sprzedaży samochodu kupujący otrzymuje prezent w postaci koła zapasowego, klucza do siłowników i podnośnika. Jest to śrubowy podnośnik mechaniczny. W takie podnośniki wyposażona jest większość samochodów osobowych, których prześwit pozwala na montaż takiego mechanizmu podnoszącego. Jego konstrukcja jest dość prosta. Cztery ruchome stalowe ramiona z zaciskiem oparte są na stojaku. Ruchoma pozioma konstrukcja w kształcie rombu. W górnej części takiego urządzenia znajduje się platforma nośna do przytrzymywania samochodu. Podnośniki śrubowe mogą mieć konstrukcję pionową. Ruchoma śruba znajduje się wewnątrz obudowy. Należy zauważyć, że udźwig takich podnośników zależy bezpośrednio od skoku gwintu śruby, a im jest on większy, tym większy udźwig podnośnika. W obu przypadkach podnoszenie i opuszczanie samochodu odbywa się poprzez obracanie uchwytu napędowego. Taki podnośnik samochodowy może być używany do podnoszenia niezbyt ciężkich samochodów. Pionowe konstrukcje podnoszące są lepsze niż podnośniki w kształcie rombu, ponieważ są mocniejsze i znacznie trwalsze. Podnośniki mechaniczne z zębatką. Konstrukcja takich podnośników do samochodu to platforma, na której zamocowana jest zębatka i mechanizm przesuwny z zębami. Na nim znajduje się pięta podpierająca, stopa, która podnosi samochód na wymaganą wysokość. Urządzenie to jest napędzane przez obracanie uchwytu lub przesuwanie dźwigni. Ten typ mechanizmu podnoszącego nie wymaga dużej siły fizycznej człowieka. Ponadto podnośniki zębatkowe mogą być używane jako mechanizm wciągarki. Samochód można przesuwać nie tylko do przodu i do tyłu, ale także na boki. Dzięki właściwościom tego mechanizmu podnoszącego, kierowca jest w stanie wykonać prostowanie kół. Cechą charakterystyczną podnośników zębatkowych jest ich duży udźwig, który może sięgać nawet 3000 kg. Ponadto, urządzenie to może podnieść pojazd na wysokość ponad 1 metra. Tę cechę z pewnością docenią właściciele samochodów terenowych, którym niekiedy trudno jest poradzić sobie z buksowaniem kół na trudnym odcinku drogi, na przykład w ciężkim błocie po deszczu. Korzystanie z tego mechanizmu wymaga dodatkowego zamocowania części nośnej i zapewnienia miejsc w dolnej części pojazdu do jej podnoszenia. Podnośniki pneumatyczne. Podnośniki pneumatyczne są uważane za bardzo niezawodne, a ponadto mogą być używane, gdy samochód znajduje się na niestabilnym terenie, błoto, luźna gleba. Bardzo wygodnie jest z nich korzystać, jeśli samochód ma niski prześwit. Urządzenie większości takich podnośników opiera się na platformie podnośnikowej i jest prezentowane w postaci specjalnych poduszek, które są wypełnione sprężonym powietrzem. Do jego dostarczania wykorzystywana jest praca kompresora. Podnośniki pneumatyczne mogą być również zasilane z sieci elektrycznej. Ze względu na trudności z utrzymaniem objętości sprężonego powietrza wewnątrz cylindra, a także niemożność transportu potężnych sprężarek, podnośniki pneumatyczne nie są powszechnie stosowane przez właścicieli samochodów. Niemniej jednak takie urządzenia podnoszące są z powodzeniem wykorzystywane do podnoszenia dużych ładunków przez warsztaty samochodowe. Po zakończeniu podnoszenia, sprężone powietrze jest szybko uwalniane przez zawór zwrotny, a poduszki podnośnika pneumatycznego uzyskują swój początkowy kształt. W przypadku posiadania przestronnego garażu, tego typu podnośnik będzie niezastąpiony. Dzięki platformie podnośnikowej, pneumodomkrat jest łatwy do usunięcia po zakończeniu pracy i nie zajmuje dużo miejsca w pomieszczeniu. Podnośniki hydrauliczne. W takich urządzeniach podnoszących jako siła napędowa ruchomych tłoków, nurników, wykorzystywany jest olej hydrauliczny, który znajduje się w zbiorniku korpusu. Po uruchomieniu dźwigni napędowej olej jest tłoczony pod ciśnieniem przez pompę, co powoduje ruch tłoka wewnątrz cylindra i podniesienie samochodu. Specjalne zawory służą do utrzymywania oleju wewnątrz cylindra, a tym samym tłoka. Podnośniki hydrauliczne mogą być stałe lub oparte na platformie podnośnikowej. Ten typ urządzenia podnośnikowego jest w stanie niezawodnie i sztywno utrzymać ciężar maszyny.
zapewniając niezbędny poziom bezruchu. Najlepiej jest wybrać dla siebie hydrauliczny podnośnik koszowy, ponieważ posiada on szereg funkcji. Zastosowanie platformy podnośnikowej z kółkami ułatwia przemieszczanie urządzenia w wybrane miejsce. Tłok jest łatwo wysuwany za pomocą specjalnej stopy podnoszącej, pięty, która jest napędzana za pomocą uchwytu bez większego wysiłku. Przenośny podnośnik można łatwo zmieścić w specjalnej walizce, którą można przewozić w samochodzie lub umieścić w garażu. Jego udźwig może wynosić od 2 ton. Który typ podnośników wybrać? Kupując podnośnik, należy wziąć pod uwagę, jak już powiedzieliśmy, udźwig w zależności od wagi maszyny, a także warunki samochodu. Dla warsztatów samochodowych, wszystkie rodzaje podnośników na platformie podnośnikowej, która zapewni wygodę i szybkość pracy. Przenośne urządzenia hydrauliczne i mechaniczne są nie mniej skuteczne w działaniu, dodatkowo są kompaktowe i nie zajmują dużo miejsca, dzięki czemu można je łatwo transportować w samochodzie. Należy również wziąć pod uwagę ich nośność i stabilność na różnych powierzchniach. Nie należy również zapominać o rezerwie udźwigu. A WordPress komentar Hello World.